Cześć, z tej strony Kamil Dębski. W przyszłym sezonie będę występować w barwach Jastrzębskiego Węgla. Do zobaczenia na hali. Na pewno przychodzę tu z, z takimi oczekiwaniami, żeby poprawić swoją grę, poprawić swoje umiejętności, czerpać garściami z tego, z tego całego otoczenia, od wszystkich chłopaków, od trenera, żeby zrobić kolejny krok naprzód. Na pewno wielki klub, wielkie tradycje, na pewno wielkie ambicje, także idealnie się wpisuje moje jakby perspektywy, że tak powiem. Super kibice, także nie mogę się doczekać, żeby zacząć współpracę. Konkurencja jest silna, wiadomo, jest to zespół z topowej półki, można powiedzieć, ale na pewno nie przychodzę tutaj, żeby, żeby sobie klaskać, że tak powiem. Przychodzę walczyć o swoje i jak będzie w sezonie, to zobaczymy. Na pewno najpewniej się czuję w zagrywce, jest to moja, mój konik, że tak powiem. Dostając szansę na, na, na boisku w różnych meczach, byłem w stanie pokazać, że, że nie jest to łatwa zagrywka do przyjęcia, także myślę, że sieje popłoch. Znaczy na pewno ten sezon pokazał mi różnicę między pierwszą ligą a, a plus ligą, że jest gigantyczna. Dał mi też trochę jakby szerszą, szerszą perspektywę, jak na to wszystko patrzeć. Wszystko jest mocniejsze, szybsze, silniejsze. Na pewno trochę doświadczenia w zeszłym sezonie w Nysie zyskałem, więc nic, tylko przejść do przodu i przecierać sobie kolejne szlaki. Miałem możliwość zagrania w obecnym sezonie pod barwami Jastrzębia jednego meczu w, w Nysie, więc można powiedzieć, że, że jeden mecz zagrałem z chłopakami, trochę ich poznałem. No tak, z Kubą graliśmy razem w Krakowie. Bardzo, bardzo dobrze nam się współpracowało, więc mam nadzieję, że i w tym roku będzie dobrze, a nawet i lepiej. W wolnych chwilach lubię sobie pograć w różne, różnego rodzaju gry, planszówki na komputerze, spacery z narzeczoną.